Kim jest slawista, czym się zajmuje oraz jakich uczy się języków? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań mogliśmy szukać na zorganizowanym na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Śląskiego w Sosnowcu Dniu Slawistycznym.
Na dzisiejszym Dniu Slawistycznym możemy zobaczyć stoiska siedmiu reprezentowanych przez nas państw. Możemy doświadczyć różnych ciekawych tutaj rzeczy, skosztować prawdziwego, tradycyjnego jedzenia, skosztować na, rodzimych napoi.
Organizatorem wydarzenia było działające od trzydziestu lat koło naukowe slawistów U Ś Światowid.
Nasze koło powstało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli mamy bardzo bogatą tradycję. E, Koło co roku organizuje Dzień Slawistyczny, który jest świętem wszystkich slawistów w insty-, naszym instytucie, Instytucie, e, Filologii Słowiańskiej.
Wielkie uczelniane święto slawistów to świetna okazja, by promować języki słowiańskie wśród młodych ludzi. Organizatorzy wydarzenia przygotowali w tym celu szereg atrakcji i ciekawostek.
Następnie o godzinie dwunastej będzie uroczyste, uroczysta inauguracja tego dnia na sali Rady Wydziału, gdzie będą przedstawienia przygotowane przez studentów, które będą pokazywały, jak Polacy radzą sobie w sytuacjach problemowych, problemowych językowo, ponieważ jak wiemy, te języki są podobne, natomiast jest wiele, wiele później problemów, jeśli chodzi o niektóre słowa.
Koło slawistów U Ś Światowid ma na swoim koncie wiele ciekawych eventów. Organizowanie wydarzeń promujących slawistykę to tylko część ich działalności.
Najbliższe organizowane spotkanie jest z czeskim dziennikarzem Radimem Panenką, które organizujemy razem z e, Kołem Jagiellońskim, Klubem Jagiellońskim. E, jeszcze co roku staramy się zachęcić studentów, żeby wyjeżdżali z nami e, za granicę. No, wiadomo, najbliżej jest Słowacja, Czechy, więc organizujemy krótkie wyjazdy, żeby pierwszoroczni studenci mogli poznać kraj języka, którego studiują.
Nasze koło powstało po to, żeby właśnie wspierać ideę slawistyczną, e, żeby mniej więcej razem się trzymać jako wszystkie języki słowiańskie tutaj w naszym instytucie, razem coś organizować.
Dziś znajomość języków obcych to podstawa. Jeśli myślicie o nauce kolejnego, to może warto zastanowić się nad którymś z języków słowiańskich. Martyna Daczkowska, Kanał dziewięćdziesiąt dziewięć.